Ze studia Voice House specjalna seria podcastów Technologicznie in Brief. To krótkie i sprawdzone informacje ze świata nowych technologii. Firma Elona Muska wszczepiła chip do mózgu pierwszemu człowiekowi. Bezprzewodowe chipy mają łączyć mózg z komputerem. Z założenia mają umożliwić osobom sparaliżowanym sterowanie sprzętem za pomocą myśli. Do tej pory implanty firmy Neuralink były testowane na zwierzętach. W maju zeszłego roku amerykańska Agencja Żywności i Leków dała firmie Muska pozwolenie na przeprowadzenie testów na ludziach. Wszczepienie implantu polega na umieszczeniu kilkudziesięciu elastycznych nici w części mózgu odpowiedzialnej za ruch. Musk poinformował w mediach społecznościowych, że pierwsza osoba biorąca udział w testach czuje się dobrze. Wstępne wyniki wykrywania impulsów nerwowych też mają prezentować się obiecująco. Musk chce także rzucić wyzwanie firmie OpenAI. Jak podaje Financial Times, miliarder próbuje pozyskać 6 miliardów dolarów, żeby rozwijać swój startup zajmujący się sztuczną inteligencją. Szuka pieniędzy między innymi u inwestorów z Hongkongu. Firma Elona Muska wprowadziła na rynek swój pierwszy produkt w grudniu. To chatbot o nazwie Grok. Firma trenuje go przy użyciu postów z serwisu X, dzięki czemu chatbot może udzielać bardziej aktualnych odpowiedzi niż jego konkurenci. Wyróżnia go też sarkastyczne poczucie humoru. Musk wielokrotnie powtarzał, że jego celem jest tworzenie bezpiecznej sztucznej inteligencji. Pozyskanie pieniędzy od inwestorów wyceniłoby jego firmę na 20 miliardów dolarów. Tymczasem sam Altman chce produkować chipy sztucznej inteligencji. Szef OpenAI planuje zbudować globalną sieć fabryk chipów sztucznej inteligencji. To dość rewolucyjne podejście, biorąc pod uwagę, że giganci tacy jak Amazon, Google i Microsoft zazwyczaj zlecają produkcję takich chipów na zewnątrz. Altman prowadzi rozmowy z potencjalnymi inwestorami, między innymi z SoftBankiem. Koszt fabryki chipów to dziesiątki miliardów dolarów. Przy spodziewanym niedoborze chipów taka decyzja Altmana może zmienić przyszłość nie tylko OpenAI, ale całej branży sztucznej inteligencji. Artyści dostali narzędzie do obrony przed wykorzystywaniem ich dzieł. Narzędzie o nazwie Nightshade pozwala wprowadzać w obrazach niewidoczne zmiany, które mają zakłócać trenowanie modeli sztucznej inteligencji. Zatrute dane na obrazie sprawiają, że model AI rozpoznaje krowę jako samochód albo psa jako kota. Uniemożliwia to generowanie nowych treści na podstawie dzieł sztuki. Nightshade został opracowany na Uniwersytecie w Chicago. Chodziło o stworzenie narzędzia, które powstrzyma gigantów technologicznych przed lekceważeniem praw autorskich. Zespół chce udostępnić narzędzie jako open source, żeby użytkownicy mogli tworzyć spersonalizowane wersje. Auta elektryczne będą ładowały się w 5 minut. Naukowcy z amerykańskiej uczelni Cornell opracowali baterię, która może przynieść przełom w motoryzacji. Nowy akumulator ładuje się w rekordowo krótkim czasie, a jednocześnie ma zapewniać wydajność. Teraz szybkie ładowarki pozwalają naładować akumulator w około 30 minut. W niektórych miejscach może to trwać nawet kilka lub kilkanaście godzin. Dodatkową zaletą nowej baterii ma być niewielki rozmiar. Naukowcy tłumaczą, że przy tak krótkim czasie ładowania duża bateria nie będzie potrzebna. To może obniżyć cenę i w efekcie zwiększyć popularność aut elektrycznych.
To było Technologicznie in Brief. Kierownictwo produkcji Olga Michałowska. Redakcja Martyna Maconko. Dystrybucja Kasia Harbar. Dźwięk Kamil Sołdacki. Redaktor naczelny Voice House Jarosław Kuźniar.